Salon Polityczny.
Renata Widtmann, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Jarosław Czubiński, ambasador Rzeczypospolitej Polskiej w Wilnie. Dzień dobry, witamy pana bardzo serdecznie.
Witam serdecznie. Cieszę się niezwykle z naszego spotkania.
Jak się pan czuje w Wilnie?
O, jestem tu jeszcze gościem. Nie jestem jeszcze mieszkańcem tego miasta i tego kraju. Na razie się uczę Wilna i bardzo niewiele poznałem, więc wszystko przede mną.
A pierwsze wrażenie, jakie robi Wilno?
Pierwsze wrażenie jest fascynujące. Ja Wilno pamiętam z początku lat 90., gdzie często tu przyjeżdżałem jako polski konsul z Wilna i pracowałem między innymi z tutejszymi Polakami. I Wilno zapamiętałem smutne, szare i ciemne, bowiem no na Starówce wtedy praktycznie nie było oświetlenia.
Może to była jesień albo zima.
No teraz miasto jest fascynujące, jest piękne, naprawdę piękne.
Też wdzięczna pora roku, bo o tej porze to...
No zieleń oczywiście czyni swoje. Wilno jest nieprawdopodobnie zielonym miastem. Żałuję, że w Warszawie ta zieleń znika powoli. No tu...
No niektórzy mówią, że z Wilna też powoli znika.
No ale to jeszcze ma wiele do znikania, <laughs> więc wszystko przed państwem.
Jeszcze ma dużo... Panie ambasadorze, wczoraj był pan w urzędzie prezydenta, złożył pan list uwierzytelniający. Była okazja, żeby też porozmawiać z naszą panią prezydent.
Naturalnie.
O czym?
Elementem protokołu wręczania czy przyjmowania listów uwierzytelniających jest zawsze potem krótka rozmowa na tematy stosunków dwustronnych i wielostronnych.
No i co o tych wielostronnych i dwustronnych stosunkach?
Była to bardzo dobra rozmowa.
Po angielsku, po polsku czy po litewsku?
Po angielsku, po angielsku.
Panie prezydent podobno mówi po polsku.
Aczkolwiek no, istnieją pewne zasady pracy w dyplomacji, które nazwane zostały protokół dyplomatyczny i szczególnie przy tak uroczystych sytuacjach stosujemy się w pełni do tychże zasad, w związku z czym elementem tej pracy było między innymi rozmawianie w języku angielskim.
Ale ma pan plany, czy już pan się uczy powoli języka litewskiego i jakie były?
Esu linkos ambasadorius. <laughs> Atsiprašau, aš nemoku kalbėti lietuviškai.
No przyjdzie czas, że pan powie, aż moku kalbėti lietuviškai, tego panu tak?
No wszystko przed nami. Powolutku, w miarę czasu, którego jest szalenie mało. Staram się uczyć języka litewskiego, doskonale rozumiejąc, że jednak no, gdziekolwiek chcąc obracać się wśród ludzi, no, muszę umieć się skomunikować.
Pierwsze lekcje już są, już były?
No tak, no...
Ale w Warszawie jeszcze, czy tu w Wilnie?
Nie, tutaj. W Warszawie też nie miałem kompletnie czasu na to, więc wykorzystuję tu każdy moment na to, żeby się uczyć. Mieszkanie mam obklejone kartkami, na których są sformułowania wywieszone.
To się sprawdza?
Także pierwsze słowa, czy pierwszy obraz, który widzę otwierając rano oczy, to są słowa w języku litewskim.
Panie ambasadorze, jaka jest pana koncepcja pracy na stanowisku ambasadora Rzeczypospolitej Polskiej w Wilnie?
Jakie zadania pan stawia przed sobą?
No, zadania są, to jest nic nowego, bowiem ambasador każdego kraju ma zadania analogiczne i o tym właśnie między innymi rozmawialiśmy z panią ambasador. To jest kwestia, z panią prezydent, przepraszam.
Z panią prezydent?
To jest właśnie rozwój dwustronnych stosunków, współpracy dwustronnej, kooperacja czy współdziałanie w ramach realizacji współpracy międzynarodowej i tu mamy bardzo wiele do działania, szczególnie teraz, kiedy Litwa realizuje swoją prezydencję i w następnym półroczu, kiedy jeszcze ta prezydencja będzie przecież de facto żywa i funkcjonować już w wydaniu innego państwa, ale nadal Litwa będzie miała swój głos. Mamy bardzo wiele tematów współpracy, które idą doskonale. No jednak co by nie powiedzieć, gospodarka, chociaż kryzys światowy dosięga każdego, to jednak mamy bardzo dobre wyniki i z polskiej, i z litewskiej strony, współpraca wojskowa, bezpieczeństwo, energetyka. Można tego wyliczać bez końca. Także to jest ta olbrzymia grupa tematów. Jest rzeczą oczywistą, że mamy szereg kwestii, o których rozmawiamy stale i bezpośrednio i to jest też doskonałe. Ważne jest, żeby ten kontakt utrzymywać i to jest właśnie kolejne, chyba najważniejsze tak naprawdę zadanie każdego ambasadora i każdego dyplomaty, czyli być na miejscu, trzymać rękę na pulsie, współdziałać z partnerami, którzy w kraju jego urzędowania znajdują się. I to właśnie tym się zajmuję. Także każdego dnia dzień zaczynamy około 6:30 rano, około 7 rano, a kończę go czasami o 2:30 w nocy.
W związku z prezydencją Litwy, którą właśnie realizuje, jak pan powiedział, to ambasada w Polsce też ma dużo, ambasada Polski w Wilnie też ma dużo pracy, bo sporo wizyt mamy, tak?
No, redakcja chyba jest świadkiem i uczestnikiem tego. Wczoraj pan minister Korolec, jak wiem, jutro.
Już się zaczęło, tak?
<laughs> Także od pierwszego dnia prezydencji jesteśmy stałym gośćmi na lotnisku, to prawda.
Mhm, ale ci ministrowie, ci wysocy urzędnicy z Polski, którzy przyjeżdżają tutaj w ramach spotkań ministrów unijnych, to też mają czas, żeby spotkać się z przedstawicielem litewskiej władzy.
To jest nieodłącznym elementem tejżeż współpracy unijnej, bowiem no szczególnie teraz, kiedy Litwa prowadzi prezydencję.
Jakieś z tym...
Każdy gość przyjeżdżający do Wilna jako stolicy państwa prowadzącego prezydencję jest gościem strony litewskiej. Więc niezależnie od tego, że są to wydarzenia o innym charakterze, jednak w oczywisty sposób dochodzi do kontaktów polsko-litewskich. I z tego się szalenie cieszymy, no bo przecież
I to dobrze rokuje, tak? Tak? Bo po takiej trochę takim okresie ciszy i braku kontaktu, mniejszej ilości kontaktów, tak? Teraz nadrobimy, panie ambasadorze?
to jest, ale To nadrabianie nie zaczęło się 1 lipca. Proszę zwrócić uwagę na pierwszy początek roku. My jesteśmy szaleni, zadowoleni z tego, że no, pierwsza połowa roku to było 5 potężnych, ważnych wydarzeń politycznych w stosunkach dwustronnych. I to jest wspaniałe. Jest stały online kontakt ministrów. Minister Sikorski, jak mi przekazywał, z ministrem Linkiewičiusem są w kontakcie SMS-owym, rozmawiają ze sobą przez telefon. To jest najlepszy wymiar współpracy sąsiedzkiej i uprawiania prawdziwej polityki i europejskiej, i dwustronnej.
Panie ambasadorze, jaki jest potencjał współpracy między Polską a Litwą, jeśli chodzi o te bieżące funkcjonowanie Unii? Czy w kluczowych sprawach Polska i Litwa znajduje wspólny język, czy nie?
Tak, naturalnie jesteśmy partnerami, co do tego nie ma wątpliwości. Troszkę nas pokłócił tytoń ostatnio, ale nie pokłócił może. Mamy inne zdanie, to jest oczywiste, że powiedziałbym bliższa koszula ciału. No, Polska broni swojego przemysłu tytoniowego, ma do tego pełne prawo i wiemy
A Litwa nie broni, dziwi pana?
też doskonale, ile zarabiamy jako państwo, jakie mamy dochody do budżetu właśnie z tego, że w Polsce jest ulokowane to zagłębie produkcji papierosów.
Mhm. A będzie się pan starał wspólnie z litewskimi partnerami przeciwdziałać tendencjom do marginalizowania krajów członkowskich Unii Europejskiej aspirujących do strefy euro?
No to jest naturalne. Litwa określiła swoją perspektywę wejścia do strefy euro. <clears throat> My jeszcze nie i jeżeli zapytałaby mnie pani, czy będzie referendum w Polsce na temat wejścia do strefy euro, to odpowiem, jak sobie pani życzy. Inaczej mówiąc, ta droga jeszcze jest przed nami, chociaż w naturalny sposób i Litwa, i Polska, i każde z państw, które chce mieć swoje miejsce w aktywnej części państw Unii Europejskiej, nie chce dopuścić do tego, żeby Europa była podzielona na tych, którzy mówią więcej dlatego, że płacą w kiosku euro.
Aha. A teraz tak jest?
A teraz czasami słychać o takie głosy, że tak powinno być. My oczywiście tego zdecydowanie nie chcemy.
No tak, ale potem jak Łotwa od 2014 roku wprowadzi euro, Litwa zamierza w 2015 roku i wszystko wskazuje na to, że się uda tym razem, to Polska zostanie taką wyspą ze swoją złotówką, nie?
No nie, no jeszcze mamy kilku sąsiadów, którzy również się posługują swoją walutą. Ja pamiętam doskonale, jeżdżąc na narty co roku na południe Europy w Alpy, kiedy mieliśmy kłopoty z płaceniem za Snickersa na stacji benzynowej <laughs> w euro, bo niestety waluta miejscowa obowiązywała. Także to nie jest tak, że Polska zostaje sama na placu boju. Wprost przeciwnie, jednoczymy siły, uprawiamy aktywną, bardzo aktywną politykę w Brukseli.
Mhm. Jakie pan widzi możliwości jeszcze rozwoju współpracy gospodarczej obu państw?
Powiem pani, że i jestem jeszcze przed rozmowami z biurami podróży i tu, i w Polsce, ale bardzo mnie martwi spadek właśnie ruchu turystycznego. Coraz mniej Polaków przyjeżdża na Litwę.
I
Sądzi pan, że to może być wpływ tych ostatnio nie takich chłodniejszych relacji, powiedzmy?
nie, ależ absolutnie nie.
Nie?
Nie, nie. Sądzę, że jest to skutek kryzysu. Po prostu ludzie mają mniej pieniędzy, więc chciałbym wiedzieć, jak to się dzieje.
Ale to nie jest tak, że spadek jest na wszystkich kierunkach, tylko właśnie na Litwę spadła, więc kryzys może tylko po części.
No jest to też tak, że brak granic, powiedziałbym, i wyrównanie pewnych standardów spowodowało to, że Polacy znowuż wrócili do praktyki lat poprzedniej epoki, kiedy byliśmy wszędzie na świecie, niezależnie od tego, ile to kosztowało i z czym to się łączyło, z jakimi trudnościami. No Polacy są strasznie aktywni turystycznie i być może wybierają inne kierunki. Czyli moje pytanie w sumie, które sobie zadaję, brzmi, czy Litwa przestała być atrakcyjna turystycznie dla Polaków, czy też wydarzyło się coś innego? I chciałbym tego się dowiedzieć i po to między innymi będę spotykał się z firmami.
A w ogóle jak pan zasądzi, jak Polska jest postrzegana na Litwie i jak Polacy z Polski są postrzegani na Litwie, to
No badania pokazują, że tak naprawdę strasznie mało o sobie wiemy.
ciągle jeszcze. Czyli jak z Mickiewicza.
Ciągle, nawet powiedziałbym jeszcze bardziej <laughs> mniej o sobie wiemy.
Jak o Chinach?
No nie, no może nie aż tak.
O Chinach może teraz więcej.
O Chinach wie się dużo, bo chociażby ogląda się telewizję.
Co tu tak naprawdę nie działa? Co tu szwankuje, jeżeli tak jesteśmy blisko? Wspólna historia przeszła 200 lat, a ciągle o współczesnych o sobie mało wiemy.
No może właśnie to, że jesteśmy tak blisko, <laughs> bo to jest jednak tak, że Polska dla Litwinów jest nieegzotyczna, więc może nieatrakcyjna. No, w Kaliningradzie, kiedy pracowałem tam przez 7 lat jako konsul generalny, też stwierdziłem, że po prostu Rosjanie stamtąd, mimo tego, że robią zakupy w Polsce, o Polsce nic nie wiedzą. No wtedy promowaliśmy Polskę pod hasłem Polsza nie zagranica. Cytat ze znanego bardzo.
I dalej znamy też.
I okazało się, że przez parę lat doprowadziliśmy do sytuacji, w której Rosjanie w sposób naturalny sięgnęli po Polskę. Inaczej mówiąc, weekendowe wyjazdy wczasowe, wyjazdy zimowe właśnie odbywały się w polskim kierunku czy na terytorium Polski. I to było szalenie atrakcyjne. Tutaj będzie to szalenie ciężka praca, bo jak mówię,
Żeby przekonać się Litwinów do tego, żeby nie traktowali Polskę tylko tranzytowo, tak?
i przekonać Polaków, że Litwa ma w sobie wiele wartości, które warto zobaczyć, współczesnych wartości. To samo namawiam Litwinów na patrzenie Polskę.
A nie tylko po to, żeby przyjeżdżać i szukać śladów, to też jest ważne, polskości, ale
Ależ ja chciałbym pokazać tu na Litwie Polskę nowoczesną, innowacyjną, Polskę, która sama zasysa młodzież, młodych, aktywnych ludzi z głębi Europy i nie tylko Europy, bo przecież tworzą się w Polsce centra biznesowe, naukowe, Wrocław, Poznań, Trójmiasto, gdzie mamy ludzi z całego świata. Taką Polskę chciałbym tutaj prezentować i taką Litwę chciałbym widzieć, bo powiem pani redaktor, Pracując 6 lat na Białorusi, Białoruś zrozumiałem i pokochałem. Nie nastąpiło to od razu. Tak samo stało się z obwodem kaliningradzkim Rosji. To są wspaniałe tereny i fascynujący ludzie. Ja na razie jeszcze Litwy nie znam i nie rozumiem.
Życzymy panu, żeby pan poznał i pokochał.
Potrzebuję troszkę czasu, ale mam nadzieję, że to się stanie.
Panie ambasadorze, no w 2004 roku podczas swojej pracy w Kaliningradzie zdobył pan tytuł konsula roku.
Tak, to prawda. To było wspaniałe.
Życzymy, żeby podczas pracy w Wilnie zdobył pan tytuł ambasadora roku.
Nie mogę dziękować, bo
A my trzymamy kciuki.
tradycja czy przysłowie mówi, że wtedy utracę tą wartość tego życzenia, ale wszystko jest w naszych rękach. To nie jest, jeżeli tak się stanie, to nie będzie to tytuł dla mnie, tylko będzie to zaszczyt dla każdego, kto dobrze myśli o naszym sąsiedztwie.
Dziękuję bardzo za tę pierwszą, mam nadzieję nie ostatnią, bardzo częste będą te wizyty pana w naszym radiu. Życzymy wszystkiego najlepszego.
Dziękuję tym razem i życzę Państwu jako radiu wiele sukcesów, mieszkańcom Litwy sukcesów w pozytywnym patrzeniu na Polskę, a Polakom tu zamieszkałym wiele szczęścia.
Dziękujemy bardzo. Naszym gościem był Jarosław Czubiński, ambasador Rzeczypospolitej Polskiej w Wilnie.
Radio Znak.